Nie mam nic prócz ciebie, nie mam nic prócz nas. Cały świat na niebie to ty i ja. Nie mam nic prócz ciebie, nie mam nic prócz nas. Cały świat na niebie to ty i ja. Posłuchaj słowa mojej piosenki, jak wibrują w niej natury dźwięki. Posłuchaj tego, co ciebie otacza, nie tego, co ktoś do głowy ci wtacza. Świat jest taki piękny, takim jakim ktoś go stworzył. Miłość cię uleczy, byś starości dożył. Świat jest taki piękny, takim jakim ktoś go stworzył. Miłość cię uleczy, byś starości dożył. Miłość cię uleczy, byś starości dożył. Nie mam nic prócz ciebie, nie mam nic prócz nas. Cały świat na niebie to ty i ja. Nie mam nic prócz ciebie, nie mam nic prócz nas. Cały świat na niebie to ty i ja. Zapomnij o tych wszystkich, którzy bardzo cię skrzywdzili. Poszukaj tylko takich, by dobrze ci życzyli. Zapomnij o bólu, strachu, zaszczepianych lękach. Lekarstwem dla mnie tylko twoja ręka. Budujemy mosty, jedziemy prostą drogą. Patrzymy sobie w oczy, życie jest przygodą. Lubię, kiedy tańczysz, kiedy ludzie się śmieją. Karmię się miłością, wiarą i nadzieją. Karmię się miłością, wiarą i nadzieją. Nie mam nic prócz ciebie, nie mam nic prócz nas. Cały świat na niebie to ty i ja. Nie mam nic prócz ciebie, nie mam nic prócz nas. Cały świat na niebie to ty i ja. Nie mam nic prócz ciebie, nie mam nic prócz nas. Cały świat na niebie to ty i ja. Nie mam nic prócz ciebie, nie mam nic prócz nas. Cały świat na niebie to ty i ja. Cały świat na niebie to ty i ja.